Jesteśmy w miejscu, które nazywa się Zona 71 i z tym miejscem nasza aktywność fizyczna gdzieś jest związana od początku istnienia, od 3 lat.
Mamy tutaj arenę przygotowaną specjalnie pod najmłodszych graczy. To, co widzicie tutaj, jest już naszą drugą halą. Pierwsza hala jest troszkę większa, przystosowana bardziej do starszych graczy. Ta jest przystosowana do najmłodszych. Grając w lasertaga na pewno wyćwiczycie swój refleks, czujność, koordynację ruchową, spostrzegawczość. Będziecie mogli sprawdzić się w roli przywódcy.
Przy swojej prędkości, przy refleksie, który ma o wiele większe możliwości na to, żeby mnie pokonać. I to też jest fajne, że możemy się pobawić, porywalizować. Piątka.